Hej wszystkim, to iLoveOrangeJuice, to jest kolejny odcinek, zagrajmy w Jagged Alliance dwa. Postawi- postanowiłem trochę zmienić taktykę, niech samoobrona e, wchodzi frontem, a my zajmiemy się, że tak powiem, backdoorem, przytaczając terminologię League of Legends. Tak myślę, gdzie tutaj najlepiej, najlepiej którędy wejść. Wiem, że w tym domku znajduje się jeden przeciwnik. Tutaj wszędzie jest pełno tych, tutaj jest mało, ale to chyba, że tędy się później przedostać. Ale to też zajmie nam e, dużo czasu. Dobra, spróbujemy tutaj.
Gotcha!
Yes?
Wszyscy już powoli się zbliż, chociaż też nie, bo tutaj jest to światło.
Standing by.
Dobra, na razie niech będzie tutaj, zobaczymy, jak to pójdzie.
Yes? Yes.
Yes. Yes.
Yes. I'm sure I just heard something.
Coś tam jest w kiepskim stanie ten z samoobrony. No ja pierdzielę, oni już nie wiedzą, co mają robić. Miotają się jak idioci. A nie, jednak byli tylko dobrzy na początek walki. Teraz to już bardziej przeszkadzają.
You got my ear.
Standing by.
Dobra, orange.
Understood.
Akurat będziesz miał punktów.
Yes.
Dobra, ustawiać się tak.
Yes?
Mam nadzieję, że ta samoobrona będzie coś mnie osłaniała.
Yes.
Yes.
To nie skończy się naprawdę źle.
You got my ear.
Zobaczymy. Szkoda, że tego nie da się przewinąć, bym wam to darował.
Aż się proszę, żeby granat tam rzucić.
You got my ear.
To jest jakiś umierający, tam mniejsza z tym.
Standing by.
No i też już mniejsza z tym.
All right.
Na pewno ci zapiszę, żeby nie zrobić czegoś dziwnego. O.
Yes.
Yes.
Zaraz zastosujemy taktykę zdobywamy dach.
Yes. Okay.
Yes.
You got my ear. I'm sure I just heard something.
Z południa, czyli ze środka pewnie. Ojejku, ruszcie się. O, tam ktoś do, poszedł dobić tego, ojej. No niech oni śmiało tam wchodzą.
You got my ear.
Sejwik. E, dobra, a gdybyśmy spróbowali coś takiego.
Standing by.
Wiem, że tutaj gdzieś jest okno.
Yes.
A spróbujemy podejść tutaj tędy.
Yes.
Zobaczyć, co jest. Chociaż lepiej jednak byłoby wbić na górę.
Yes.
Nie, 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 nie. Za daleko teraz.
Yes.
O, zbyt mało punktów akcji, cholera. O, jest tutaj okno, nawet dwa.
Yes.
Zbyt mało punktów akcji, to ta też będzie miała zbyt mało punktów akcji.
You got my ear.
Nie, ta w ogóle nie może, bo to Spider stoi. Też fajnie.
Standing by. Yeah.
Ast- asteroid tam został.
Yes.
Naprawdę to jest czterdzieści punktów akcji, to jest za mało.
Yes.
No dobra.
What was that?
A ten już lutuje w środku walki.
Yes.
No żeż. Zero wychowania. Teraz zrobimy coś innego, bo najpierw chcę zobaczyć, jak tutaj sytuacja wygląda.
Standing by.
Nie ma nikogo.
Damn.
Jest. Ja tak w ogóle stoję w świetle.
Yes.
To jest złe. Zaraz będzie wczytywanie save'a. Na pewno.
Yes.
A to kurwa nie ma którędy pójść. Też fajnie. Sorry, że przeklinam. Czasem mi się wymsknie. Nie widzisz go? Naprawdę? Dziwna jesteś.
Yes.
Dobra.
Yes. Yes.
Dimitri. Steroid dopiero tu musi podejść, no tak.
Ja.
I Aira.
You got my ear.
Zobaczymy, jak to teraz złe będzie. <laughs> No, granata rzuci. Za dziwny ten granat był. Ale na szczęście za dużo nam nie zrobił.
I'm sure I just heard something.
No zaraz zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
You got my ear.
Dajcie mi najpierw ten oddział. No proszę cię, traf.
Yes.
No. Na szczęście nie są tak bardzo ranni.
Forgive me for taking life.
Dobra, wrac wróćmy na... Może na górę,
Yes.
Ja.
albo najpierw steroid niech podejdzie. Będziesz miał punkty akcji? Tam ktoś ci stoi na... A nie, za mało punktów akcji, Spider.
Yes.
Ktoś tam w... na dole jest. Zaraz Orange tam z barem wkroczy.
You got my ear.
Yes.
Ci niech tutaj zabezpieczają może.
Yes.
Benz. No Benz już dobrze stoi. Chociaż może jeszcze Benz na dół weźmiemy. No tak zrobimy. To moja mania zapisywania. Wiem, straszne to jest.
Hell.
O, widzicie, jak to się pojawiło.
Yes.
O, Spider ma przerwanie, ale nie.
Yes. Antagonist.
Fuck. No a ten... Jak się schowała menda.
Na samoobrona sobie tam biega. Możecie sobie już pójść z tego sektora, bo tylko czas zawalacie.
Yes?
Ja tam ich zostało trzech. Dobra, Spider, dasz radę? Szaleńcze hity.
Yes?
Dimitri. Leż.
Yes.
Standing by.
Zabraknie punktów akcji.
Yes?
Temu też na pewno. O nie, nie zabraknie. <laughs> Ale wątpię, żeby to trafił.
He's terrible. Yeah.
E, steroid jest gdzieś tam.
Is good.
A tam jeszcze Aira została.
You got my ear.
Może zrobimy tak? O. No bo to będzie laski, to jest szansa. A nie, tak nie last.
Hell.
A zobaczymy na rozwój sytuacji. Mamy tu dwóch. Gdzie jest trzeci, ostatni? Nie mam pojęcia.
You got my ear.
Ech, kogo my tam mamy na górze?
Yes?
Dimitri. Trafisz? Nie trafisz.
Yes?
Spider. O, no. To był strzał, jakiego się spodziewałem.
I'm such a hypocrite.
Yes?
Tam jeszcze był jakiś chorąży, nie? No właśnie.
Hell.
Yes.
A Benz się zajmie tym środkiem, ale nikogo tu nie ma.
Standing by. Yes?
Jeszcze mamy steroida.
Yeah.
No widzisz, ale nie strzelisz, więc nie. I Aira. Że też się ustaw tu. Chociaż coś czuję, że dostanie. A nie, on nas nie widzi. Świetnie.
Ja chciałem już dokończyć tę walkę w tym odcinku, więc pokazywać się, wystawiać się. Samoobrona strasznie dużo czasu teraz zeżarła, jak na początku walki świetnie pomagała, to teraz tylko przeszkadza.
You got my ear.
E, kto tam jest na dole? Steroid na pewno.
Yeah. If I miss, it is okay.
Ojej. Po co mi pokazuje, że jest szansa
Yes?
Yes.
na trafienie?
Yes. Yeah.
Marnuję punkty akcji. O.
Yes? I'm not that good a shot. I need bullets immediately.
Nic się nie uczy.
Yes. Yes.
Tam mamy Dimitri. O, no świetnie. I ostatni został.
Good show.
Tylko gdzie on może być?
Yes.
Yes.
Sprawdź może kibel. Jeszcze kwestia tego, że ten... Ci sam, przez tych samoobron nie będzie mogła się zakończyć walka. Oni ciągle będą się ruszać, nic nie robić, ple ple ple.
Yes.
Dobra, save'ik.
Standing by.
Gdzie może być ten ostatni?
Yes.
Gdzieś tam w polu?
Standing by.
Yeah.
Yes?
Na dół.
Yes.
Na dół.
Yes.
Ten sprawdzi kibelek. Nic nie ma.
Understood.
No i później te skrzynie poprzeczesujemy. I Aira na dół.
They
You got my ear.
Dobra, o.
probably haven't strayed too far. Standing by.
Teraz jednak walka się zakończyła. Już chciałem odcinek kończyć i załatwić tego ostatniego poza nagraniem, ale jeśli jest szansa, że go tutaj zaraz znajdziemy, albo i nie.
Understood. Understood.
A, polatam jeszcze sekundę, może znajdę, to bym to zobaczył.
Okay.
Understood.
Look here.
No gdzieś tutaj jest. No jest, dobra. Silny chorąży.
Yeah.
Ej, tu jest światło. Świateło.
Leż.
Standing by.
Yes. You got my ear.
Yes? I forget. I forget again.
Ma ekstra.
Yes?
Yes?
Zapomniał, że ma iść. Ja akurat Dimitri jest taką postacią. Ojej, ale się wystawił. No ale nie można tej samoobrony anulować, jejku. Będzie troszeczkę dłuższy ten odcinek. Z powodu tej samoobrony. Już dawno bym to skończył bez niej.
Yes? Yeah.
Jak wy tego nie trafiacie, no ludzie.
At this rate,
Profesjonalnymi
Standing
I soon be
najemnikami
by.
perfect.
jesteście.
You got my ear.
Wątpię. A tej to poczekam na laski.
Yes.
Kiepski. Krytyczny. Dobra, i teraz Iron.
You got my ear.
No dokładnie.
Ha ha!
No.
All enemies
Dzieci automatycznie pierwszej pomocy. Gotowe. No okej, to by było w tym odcinku na tyle. Mamy już samoobronę tutaj w tej wyrzutni, także do usłyszenia następnym razem. Cześć!